No dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj przy takim podstawowym systemie nawadniania, jaki mamy w każdym ogródku. Zawór, przeważnie wychodzący ze ściany, akurat u mnie gdzieś z trawnika. Wąż, szybko złączka, tak, wąż i podlewamy. I często dajecie zdjęcia, że podlaliście, ale ja twierdzę, że to tylko polane, nie podlane, bo żeby dobrze podlać, to trzeba trochę podlewać. I dzisiaj goszczę tutaj tego przemiłego, przystojnego, młodego pana, który zajmuje się takimi rzeczami, żeby mi ulżyć pracy i zmobilizowałem go, żeby mi coś to ulepszył.
Dzień dobry, nazywam się Kacper Krzyżanowski, jestem właścicielem firmy K-System. Zajmuję się głównie systemami nawadniania i dzisiaj będziemy działać na ranczu.
Będziemy działać. Słuchajcie, posadziłem moje truskawki na piasku. Uwaga, Jezu, kochany. Uwaga.
To się wytnie.
Tak, to się wytnie, słuchajcie. Tu idziemy cały czas wykopem. Pan Kacper ma taką fajną maszynę, jak ona się nazywa?
Koparka łańcuchowa?
Koparka łańcuchowa, słuchajcie. Nie kopię łańcuchów, tylko kopię łańcuchem takie wąskie dołki, czyli taki wąski dołek, o, w którym kładziemy sobie rurę. Ja już tu pozwoliłem sobie zasypać, bo nie lubię, jak taki dół jest, bo można w niego wpaść i złapać tak zwanego zająca. Ale bardzo ułatwia ta maszyna pracę, zwłaszcza jak już jest taka darnina, czy jakiś stary ogródek, gdzie pełno, pełno korzeni, a ta maszyna sobie ze wszystkim da radę. O, tak jak widać, Pani Michalino, Pani pokaże tą jamę, w której rozkładamy po prostu naszą rurę. PE tutaj jest akurat jaka 20?
FI 25.
I 25, czarna, może być niebieska,
Sześciobarowa w tym przypadku atmosfer wytrzymuje.
sześciobarowa, czyli 6 atmosfer ciśnienia. To wytrzyma, słuchajcie. I jedziemy cały czas, cały czas, aż dojdziemy, panie Kacprze,
Miejsca docelowego,
do miejsca docelowego. Czyli doprowadziliśmy sobie wodę do truskawek.
Czyli do czego?
I tu mamy teraz takie części, panie Kacprze, które nam pan wytłumaczy.
które będą nam dzisiaj potrzebne, czyli dwie rurki.
Tak.
Na pewno rurka 25.
Czyli musimy tu
Poczekajcie, spokojnie, poczekajcie jeszcze raz. Czyli tutaj mamy co? Miejsce łączenia, czy tutaj jest...
Tak, miejsce łączenia, no.
Okej. I będziemy robić miejsce łączenia.
miejsce łączenia, rozgałęzienia, że będziemy nawadniać te truskaweczki i te ziemniaczki. Tak? I teraz
I teraz potrzebujemy kawałek rury.
potrzebowaliśmy trójnik, tak, 25 i 25, żeby po prostu zrobić rozgałęzienie, bo woda leci tam dalej i będzie jeszcze pan Kacper kopał. Pokażemy, jak maszyna działa. Tak, Bardzo łatwo, proszę pokazać. Najpierw nakładamy nakrętkę, potem pierścień stożkiem do środka.
Później docisk. Jeżeli mamy, możemy ogradować krawędzie. Ułatwi nam to montaż.
Tak. I teraz wciskamy tylko. Tu jest uszczelka z taką końcóweczką. Dosuwamy, tak?
I przykręcamy nakrętkę.
Dobrze to zrobiłem?
Bardzo dobrze.
No, patrzyłem się, jak to robi wcześniej. Tak. I teraz co?
Nie musimy jakoś mocno do pierwszego oporu.
I teraz już mamy wyjście do pierwszego krzaczka truskawki, ale co? Ale co z resztą?
Ale najlepszym rozwiązaniem będzie przejście na grubszą rurę, żeby zredukować ją następnie do przejścia na taśmę kroplującą. Takim oto elementem.
Czyli taka będzie specjalna końcóweczka. Dobrze, dobrze.
Najpierw musimy wtedy przygotować redukcję z zaworem najlepiej
Zawory już, słuchajcie, są takie plastikowe, że można je zostawić w ogródku na zimę i nam nie popękają.
na zimę po wcześniejszym odpowietrzeniu systemu. Standardowo uszczelniamy teflonem. Moje już były trochę uszczelnione, więc
Ten teflon to taka taśma, słuchajcie, tak jak do prądu, tylko że taka lepka i taka miękka, żeby to ładnie zakręcić i żeby było szczelne.
jedna strona.
Zakładamy. O, a tam już raz był teflon, to trzeba dwa razy? Trzeba.
Po każdym odkręceniu trzeba nawinąć ponownie. Tak.
To bardzo ważne, że jak wam się za pierwszym razem nie udało, jakaś była pomyłka, to można owinąć drugi raz i skręcamy.
Można zawsze drugi.
Wystarczy, nie trzeba żadnych wielkich kluczy.
Ani wielkiej siły.
Tak, ani wielkiej siły, ładnie, delikatnie się zakręca. To nie kiedyś, że trzeba było brać wimadło, rurę gwintować, tak i spawać. I ta sama czynność, tak? Nakładamy nakrętkę, uszczelniacz, czy to zbieżnik, jak to się nazywa.
Nakrętkę. Docisk.
Docisk. I teraz o tu fajnie pan robi, że te krawędzie są okrągłe. I te krawędzie jak są okrągłe, tu jest taka uszczelka gumowa. Jak one są proste, to ciężko to włożyć. Jeżeli zrobimy nożykiem albo takim przyrządem okrawędziowanie, to wtedy nam szybko to ładnie wejdzie.
Wejdzie. Sam lepiej bym nie zrobił.
Super. No staram się, staram się jak mogę, ręce mi się trzęsą.
A co tu znaczą takie zegarki?
I dokręcamy. Tu mamy wskazany akurat poziom odporności na ciśnienie.
Widzicie? To dla tych, co nie muszą mieć okularów.
Bardziej zaawansowani. Albo są bardziej zaawansowani.
Albo są bardziej zaawansowani. Czyli mamy już zawór. Czyli tamtą wodę, jak tam odkręcimy w tym kranie, to tu sobie możemy zamknąć i
Kontynuować podlewanie.
kontynuować podlewanie.
Następna czynność ta sama. Z większą rurą.
Następna rura. Czyli teraz żeśmy zrobili z tej cienkiej rury przejście na rurę grubą.
Rurę grubą. Tylko i wyłącznie dla ułatwienia dalszej pracy. Powinien być klucz, ale nie ma.
Klucz.
Do ściągania nakrętek.
Tak.
Można by nad tym pracować.
Dobrze.
Dobra, jeżeli to mamy przygotowane, tu moglibyśmy wstępnie zakopać, a następnie wkrętarką z najprostszym wiertłem, w tym przypadku FI 10, musimy wywiercić otwory.
Czyli centymetrowe wiertło.
Centymetrowe wiertło.
Może przytrzymaj. Czekaj. No.
Rurę.
No.
No i tak, mieliśmy całą rurę i mamy dziurę.
Złączka dwukierunkowa
Czyli teraz to już robimy przejście do linii kroplującej.
Nie.
do taśmy kroplującej.
Do taśmy kroplującej.
Teraz słuchajcie, tu do takich truskaweczek, żeby nam to nie latało po całym ogródku, jak to jest w przypadku linii kroplującej, że stale się podnosi, stale wychodzi z kory i gdzieś tam wędruje nie pod tego krzaczka, co trzeba, taśmę kroplującą do truskawek. Można tą taśmę ładnie na jesieni prosto zwinąć, sprzątnąć i mamy spokój. Tu są też urządzenia kapilary
Wałek. Kapilary w odległości co 20 cm.
co 20 cm. Jak to położymy na tą agrotkaninę, to woda powolutku będzie nam wsiąkać pod agrotkaninę, nie walać się po okolicy.
Dokładnie.
Tak jak tu polejemy z węża, to ta woda ścieka po prostu w dołki, a na górkach truskawki zostają bez podlewania. Nie robiłbym tego, gdyby nie te suche lata. No okropnie jest sucho, troszeczkę ostatnio popadało, ale przyjdzie słońca tydzień i znowu będzie susza. A ja mam sporo wnucząt, także muszę mieć sporo truskawek. Do roboty, panie Kasprze.
Czyli złączka z dwóch stron różne złącze, z tej, czyli z lewej. Mamy złącze do taśmy kroplującej, to w kolejności następnej.
Najpierw wkładamy tu.
Najpierw wkładamy w rurę. Wymaga to trochę siły.
Poprosić sąsiada.
Strzeli, to znaczy, że jest zamontowany.
I to już jest szczelne.
Nie, musimy przykręcić jeszcze nakrętkę dociskową.
Do tej rury. Ona się dociska.
Czym mocniej.
Czyli ten grzybek ładnie się wyprostuje.
Dokładnie. I uszczelni nam całą.
Uszczelniony. Dobrze.
Następnym krokiem będzie włożenie taśmy.
Taśma wchodzi ciasno.
Ale tak ma wchodzić. I nakręcamy,
I ta druga nakrętka służy do tego,
żeby ją przymocować.
żeby ją przymocować. I teraz zostaje co?
Teraz zostanie rozciągnięcie taśmy.
I kto to zrobi?
Wspólnie będziemy musieli zrobić.
I tak samo jak z linią kroplującą, że pomiędzy krzaczki, czy rozłożycie pomiędzy przy korzeniu?
Nie, nie, nie. Najlepiej, żeby była przy korzeniu.
Czyli każdy rząd ma swoją taśmę.
Tak, czyli każdy rządek ma swoją.
Droga ta taśma jest?
Nie najdroższy.
Nie najdroższa. Tańsza od linii kroplującej.
Na pewno tańsza od linii kroplującej.
Tańsza od linii kroplującej. Można nie tylko w truskawki zastosować, ale w kapustki, tak,
Tak jak dzisiaj w ziemniaki.
w ogóreczki, w ziemniaczki. My tu pokażemy, jak potem rozłożyliśmy tą taśmę i jak to działa, jak to podlewa. Tak? To na razie chwila przerwy na nasze wyczerpane nerwy, prawda? Dobrze, panie Kasprze, pokaże nam pan teraz, jak ta maszyna pięknie chodzi, bo jeszcze zostało nam ze 3-4 metry do wykopania. Także do pracy. Ja myślę, że jest sprawna.
Jasne.
I co?
Jest sprawna?
Tak. Sprawna.
Zobaczymy, czy owoc naszej pracy wieczornej.
Tak. Zadowolony pan z takiej maszyny? Zadowolony.
Bardzo zadowolony.
Bardzo zadowolony.
Dobrze. Czyli
Część robocza to to, tak?
część robocza to łańcuch oraz ślimak, który wydobywa nam urobek.
O, to się kręci. Wysypuje tą ziemię z boku. Zmieli ją pięknie, żadnych brył. Wygodnie jest potem zasypywać. A te kolce biorą korzenie nawet do 5 cm widziałem. Prawie metr na minutę.
Powiedz mi dokładnie, jak ta maszyna się nazywa?
Maszyna się nazywa kopaczką łańcuchową, można też mówić na nią koparka łańcuchowa.
Jest duża, na pewno ciężka, 180 kg i pozwala nam na wydobycie ziemi z 60 cm głębokości.
A czy ty świadczysz takie usługi, że można na przykład wypożyczyć taką maszynę?
Jeżeli chodzi o wypożyczenie, nie. Świadczę usługi, jeżeli chodzi o wykonanie wykopu.
Tak.
Okay, czyli wykonanie, znaczy maszyna z operatorem.
O i teraz. I teraz. Tak.
Dokładnie. W komplecie.
O. I teraz pani Michalino, zobacz. Ja sobie na stojąco, nie zginając nawet pleców. Tak, wszyscy piszecie, że mam się oszczędzać. I się oszczędzam. O, będę sobie tą rurkę ładnie rozprowadzał do wykopu. Tak, pięknie. I zobacz teraz, jaka to przyjemność jest tak łopatą pięknie to zagarniać.
A ty możesz ustalać głębokość, na jaką kopiesz dany dołek?
Tak. Trzy różne rodzaje głębokości, 20, 40 i 60 cm.
No, pięknie ubijamy. Tak w ogrodzie nie trzeba aż tak głęboko kopać, prawda?
Prawda?
Prawda.
Można, nie trzeba. To już zależy indywidualnie od klienta.
Można, nie trzeba. Zależy kto.
Niezależnie właśnie, czy jest trawnik, czy jest droga,
Tak.
czy są chwasty,
Rozbieramy tylko kostkę, nie trzeba szeroko rozebrać i można też przejechać, prawda?
Tak. W trawniku możemy jeszcze zastosować inną usługę, czyli zerwanie darni, a następnie dopiero kopanie rowku.
żeby tą darń z powrotem
I potem darninę
I potem darninę
ułożyć.
się kładzie.
układamy z powrotem i mamy efekt wow w ciągu jednego dnia.
Tak, no czemu ja nie miałem za swojej młodości takich sprzętów? Ja będę sam. No koniec rury musimy zaszczepić, zaślepić, nie zaszczepić. Ja bym wszystko szczepił. Czyli co? Już nic nie dokręcamy. Na końcu tylko dajemy taką fajną nakrętkę, która nie ma otworu, tak?
Bądź dedykowany korek.
Czyli to się nazywa korek zaślepka.
Tak.
I dokręcamy. I ręcznie wystarczy.
Leciutko.
Pięknie. I tu zakładamy kolejne wężyki na każdy rząd. Jedną taśmę kroplującą, tak?
Dokładnie.
I jeszcze dwie.
Nie, ostatnie.
Nie? Tak?
Już jedno zrobił, tak?
Dobra. Złączki potrzebne.
Bardzo proszę.
Poproszę, dziękuję.
Słuchajcie, zobaczę to jako niefachowiec, jako ten szczepiący. Czy dam radę? Ojej.
Weszło.
Udało się.
Ale radzę wam, lepiej poproście. Michalina nawet tej rozpaczy nie pokazywała, jaką miałem minę.
Nie.
Ale dałem radę. Zaraz pokażę Michalina efekt końcowy. Mocno to, czy ja się urwę?
Bardzo mocno.
Bardzo mocno. Ile mam sił?
Znaczy z siłą, którą mamy.
Dobrze. Jest gotowy. I co, teraz jeszcze wężyk, nie?
Jeszcze węż. Mogę poprosić tą złączkę?
Bardzo proszę. Bardzo proszę, bo już na drugą nie mam siły.
Ale to nie taka.
Tak, ile się da, to wciskamy i teraz też zakręcę. Ale zakręcanie jest krótkie. Tak?
Tak, bardzo krótkie.
Bardzo krótkie. Jest, ja już zrobiłem swoje. A, widzicie?
To odpocznij teraz.
Tak. O. Jest super. I taki wąż od zaworu też proponowałbym nie wkopywać, tylko żeby był na wierzchu, bo może nam się plan działki zmieni w przyszłym roku, co?
Dokładnie.
Posadzimy sobie obok nowe truskawki, to wtedy wystarczy tylko przedłużyć wąż i to wszystko. To co, idziemy do końca linii, żeby to jeszcze zaślepić, tak?
Tak jest.
Tak, to idziemy.
Bierzemy nadmiar, który sobie ucięliśmy. Zaginamy w miejscu docelowym. Ucięliśmy też wcześniej po prostu kawałek tej taśmy. Lekko ją rozchylając, nakładamy na taśmę, w której będzie płynęła woda. Takie zakończenie w momencie ciśnienia spowoduje nam stworzenie korka. Tworząc ucho, możemy również lekko naciągnąć i wbić jakiegokolwiek materiału szpilkę.
I to wystarczy?
Gotowe. To wystarczy. Możemy dla pewności użyć też taśmy teflonowej, taśmy izolacyjnej, czyli popularny studencki sposób. I gotowe.
Ile takich zwojów powinno być?
Przy cienkim teflonie można od 7 do 8, przy grubszym zdecydowanie mniej, nie? To za najlepiej metodą prób i błędów,
Ale około 7 razy trzeba owinąć dookoła.
ale około 7 razy trzeba dokładnie.
I tam będę miał kran w razie co, żeby nabrać konewkę wody podczas podlewania. No i teraz pan Grzesiu był lekko uchylił kran, bo trzeba tylko lekko. Tu bardzo mało tej wody leci. Mało tej wody kapie i woda sama się leje.
Potrzeba mało wody.
Teraz bardzo zimno, słuchajcie, uszy mi marzną, wiatr. Ja bym miał tu z tym wężem stać i polewać po tych truskawkach, żeby dostały szarej pleśni. To wolę tak. Pokaż tu Michalina. O, leży sobie taka taśma, tak? I z niej kapie woda.
No a powiedz mi, a ta woda będzie trafiała tam w glebę przez tą agrotkaninę?
Teraz tak, przez tą agrotkaninę woda będzie wsiąkać. O, co już widać, gdzie się włóknina zmoczyła, to już woda jest pod włókniną, tak? O, już kapie. Pierwsze krople na pewno polecą obok, ale później jak już włóknina mokra, ładnie leci wszystko. Teraz tylko dosuniemy do krzaczków, żeby miały jak najbliżej. Chociaż jak ta woda sobie po prostu powoli kapie, to ona wsiąka tam, gdzie powinna wsiąkać i pięknie to namoczy.
Możemy powiedzieć o przypadku, że mamy dziurkę i musimy ją zakleić.
No, mamy jedną dziurkę w wężu, musimy ją zakleić.
Robisz przerwę?
Także róbcie sobie, żeby było wygodniej. Ja po prostu sobie takie coś zrobiłem. Tą metodę można wykorzystać do wielu, wielu roślin, by w taką pogodę nie marznąć.
Przy testach odkryliśmy przeciek.
Żeby go usunąć, przecinamy naszą taśmę i używamy złączki do łączenia.
Czyli warto mieć takich złączek więcej.
Zdecydowanie tak. Taśma to bardzo delikatny materiał, więc najlepiej posiadać ich kilka. I tak samo jak w przypadku łączenia z rurą zasilającą, Wciskamy taśmę i przekręcamy śrubunkiem. To powinno nam dać trwałe połączenie.
Tak. I kran wystarczy, że tylko aby otwarty.
Tak.
Nie odkręcamy na całość, bo nie potrzeba.
Żeby
Może nam zniszczyć tylko węże. Tylko aby ciut, ciut, żeby wody jak najmniej, a żeby skutek podlewania był jak najlepszy.
Dziękujemy.
Idziemy na kawę, a to się podlewa.